Dany kraj się kocha za wszystko, bez, bezwarunkowo. Także mnie nie pytaj, za co nie kocham Polski, bo, bo to w ogóle nie wchodzi w grę. Kocham Polskę za, za taką niezwykłą otwartość Polaków. Moi rodzice byli, słuchaj, do końca życia mieli wdzięczność wobec Polski ogromną. Polska przygarnęła nas, dała jakby nam wszystko na, na, na samym początku. Dała, dała nam o wiele więcej niż mogła dać swoim własnym obywatelom. To jest nieprawdopodobne. Tu w Polsce dano im możliwość wykwalifikowania zawodowego i pracy. Dano im mieszkania. Dzieciakom dano możliwość chodzenia do, do przedszkola, do szkoły i, i na studia wyższe. Ja tu w Polsce miałem o wiele większe szanse rozwoju niż, niż, niż moi kuzyni w Hiszpanii i we Francji. Jest to taka szczodrobliwość też yy, ogromna i za to też kocham Polskę.